Witajcie moi mili widzowie. Jest mi niezmiernie miło, że zechcieliście zajrzeć do Sielski Dom i Ogród, gdzie wiosna zawitała już na dobre i te cudne kolory kwiatów cebulowych dają nowe siły do pracy i radują oczy.
Zachciało mi się ziemniaków, a że mam tutaj tylko jeden taki fragmencik ziemi, gdzie mogłabym je posadzić, no to wypada, żeby tutaj sobie rosły. Wcześniej były tu truskawki, ale truskawki się wyrodziły i muszę coś tutaj wymyślić innego. Dużo wcześniej zakopałam tutaj w tej ziemi siatkę przeciw kretom. I powiem Wam szczerze, że no, narobiłam sobie roboty, bo teraz muszę tą siatkę wyciągać. Zechcę zrobić, <laughs> ona jest zakopana, jest tutaj taka warstwa ziemi na niej, no i ciągnie mi się bez przerwy, gdzie tylko nie chcę zrobić takie kopczyki, no i muszę zwyczajnie szamotać się z plastikową siatką. No i taki sobie narobiłam sobie robotę. Jak rosły truskawki, to ściółkowałam słomą. I teraz tą słomę dam na kompost. Trochę przekopię. Wiem, że należało to zrobić jesienią, ale muszę to zrobić teraz. I w maju posadzę ziemniaczki. Będę miała nareszcie swoje.
Blisko rosną tuje, których korzenie wędrują na 2 metry w głąb rabaty. Obsuszyłyby inne rośliny, więc zdecydowałam się na postawienie bariery z grubej folii. Wykopałam rowek na jakieś pół metra i wyłożyłam folią. Następnie przysypałam ziemię i mam nadzieję jest po problemie.
Te niewielkie, pięknie kwitnące drzewka o tej porze to śliwy dziecięce, barwinek, którego ziele pomaga między innymi przy zaburzeniach pamięci i koncentracji, mahonia pospolita, obok której ciężko jest przejść obojętnie, bo tak pięknie pachną te kwiaty. Moja magnolia zachwyca obfitością kwitnienia i tymi ogromnymi, pachnącymi pięknościami. Pomiędzy pracami w ogrodzie muszę znaleźć czas na renowację moich ogrodowych aniołków. Kilka lat na powietrzu i niestety miejscami farba się łuszczy. Trzeba domalować i zabezpieczyć lakierem na kolejne lata. Kolejny krzew o właściwościach leczniczych w moim ogrodzie to forsycja. Napar z jej kwiatów jest w stanie obniżyć poziom glukozy we krwi.
Mam tu taką przestrzeń, gdzie 8-9 lat temu zamocowaliśmy korytka i były tutaj warzywa. Ale jak zaczęły się te upały, to nie nadążałam tego wszystkiego podlewać. I zrezygnowałam z warzyw tutaj w tym miejscu i przeniosłam je bliżej budynków, tam gdzie mam wodę. I tutaj w tych korytkach zazwyczaj mam popikowane kwiaty jednoroczne. Jednym tutaj rośnie sobie szczaw. Wzięłam, powykładałam agrowłókninę, zrobiłam otworki, pikuję tam kosmosy, szarłaty, szałwię meksykańską, werbenę patagońską. Także ta część ogródka jest bardzo ładna latem. Pomyślałam sobie, że część tych korytek przeznaczę w tym roku, na pewno to korytko przeznaczę i wysieję sobie ziółka typu rumianek, melisę i zobaczę, co jeszcze. Także nawiozłam tutaj obornika, teraz nawiozę ściółkę, takie zrębki, zrobię otworki i wysieję nasiona.
póki jeszcze jest ziemia wilgotna. Powiem Wam, że tu jest trochę ciężka sprawa, gdyż rozrósł mi się żywopłot i korzenie oczywiście sobie wędrują, gdzie mają dobrą ziemię. No i tutaj z tymi korzeniami trochę mam roboty, więc na pewno inne rośliny bardziej wymagające, typu właśnie warzywa, no to w tych korytkach niestety by się nie udały. Ale kwiaty jednoroczne rosną bardzo, bardzo ładnie. Nasionka rumianku są bardzo drobniuteńkie i zaleca się w ogóle ich nie przysypywać. Więc co zrobię, to przygniotę nasionka do ziemi i podleję. Wysiałam już kilka opakowań rumianku i tak myślałam sobie, że faktycznie może mi nie starczyć i wyobraźcie sobie, że przejrzałam torebki z te, które piję, które kupiłam z Herbapolu bodajże, i zaczęłam przeglądać, co tutaj w środku jest, czy są nasionka. Okazuje się, że są nasionka, więc również część tej grządki dokończę z taką herbatką, którą zazwyczaj piję. Zobaczymy, jak wzejdzie. I biegnę po dwie konewki wody.
Ach, ta wiosna tak szybko mija. Spieszmy się cieszyć tą wyjątkową porą roku. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię zapach tulipanów, który przywołuje mi czasy dzieciństwa. W kwiatach śliw owady znajdują wiele pokarmu, tak jak w narcyzach i kwiatach czereśni.
Dziękuję, że zechcieliście spędzić ze mną ten wczesnowiosenny czas. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Będzie mi bardzo miło, gdy zechcecie zaglądać na mój kanał częściej. Do zobaczenia.